Kiedyś nie było tak, że w każdym porcie sklep, a jak się pływało, miało 15 lat, to się nie pływało od knajpy do knajpy, tylko im więcej się na jedzenie nie wydało, tym więcej starczyło na co innego. Co dalej? Dwie szuflady. O, w tych szuflady. Ja pamiętam, mąka w jednym słoiku, cukier w drugim słoiku, łyżki aluminiowe i te szuflady sobie wjeżdżały. A teraz daj na chwilę. Tutaj są tak zwane huntkoje. Huntkoje, w których można było spać. Nogi tam się wsuwało głęboko. A tutaj głowa, jedna osoba, druga osoba. I tutaj spały trzy osoby. A jak one spały, no więc to się podnosiło. Tutaj jest podnoszona podłoga.
Nie wiem, czy tak prosto podniesiesz. Musisz w tą stronę.
Cyk. O, i przez to dosuwając teraz te szuflady,